Witajcie moi drodzy, ja jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy Workers and Resources Soviet Republic. Jak widzicie, a może i nie widzicie, ale teraz już na pewno widzicie. No mamy trochę nadatku żywności na szczęście. Procentów nie mamy za dużo, ale to... A, tu mamy pełno, okej. Czemu tu nic nie jeździ? No to jedzie. A tak gdzie jest? Co na stację paliw pojechała? O, pięknie. A to się zepsuła cysterna. Fu, fu, fu. Już tu jest paliwo, Holender. Dobra, zrobimy taką małą elegancką sztuczkę. Weźmy sobie cysternę. Skopiujemy jej rozkład tej. Tą zastartujemy. A tą sprzedamy. Dobra. Ale trzeba uruchomić te zakłady naprawcze. Znaczy te warsztaty. Okej, okay, pracowników mamy na szczęście. To nie będzie duży problem. Hmm, ale dobra. Przede wszystkim muszę się zająć... O kurtyna. A no tak. A co tu nie ma... Nie ma paliwa, no tak. Pół kraju się nam zakorkowało. O. I U trzydzieści osiem jest dostępny. Eee. Poprowadzali się do jakichś wiejskich domów i... Brawo dla tego kierowcy. A tu w ogóle coś jeździ z tym paliwem?
Powinno tu jeździć. Dziwne. To w sumie tu możemy temu dodać. Yy. No okej. No dobra, zobaczymy, czy coś pomoże, ale teraz, moi drodzy, jeszcze trzeba wykupić yy, te dwie zamknięte skrzynie. Mam nadzieję, że ta muzyka nie jest za głośno. Yy, dobra. No oczywiście te są niezastąpione. M Z pięćset cztery M... A nie, guzik. Skody zawsze kupowałem. Dobra, sześć i pół. A dobra, takie same. To nie będą tam M Z-y. Ja nie Skodunie. Mm. Mm. Tak, do tej linii. To te dwa... Yy, dwa M Z damy. Dobra. Może jeszcze jeden stąd. No w sumie. Dobra, to jeszcze jeden. Ale może tym razem znowu Skodę, Skodunie. Yy, zamknięta skrzynia. A, M Z kupiłem. <laughs> O, mon Dieu. Bo w... No, widzicie, to już się zapchało. Znowu. Może siedemdziesiąt siedem pracow... siedemdziesięciu siedmiu pracowników jest. Yy. A tu też M Z jeździ. Startuj. sześć i pół, dwanaście, trzynaście ton. No nie, znowu problem z ogrzewaniem. Goldender. Okej. Czemu jest taka niska ta wydajność? Liczby niskie. Zadowolenie.
A dobra, tu jeździ jeden autobus w sumie. Nie. Czernowice Waloka. Siłownia, to jeżdżą dwie Skody. Dobra, tu nikt nie jedzie. To skąd jedziesz? Czernowice Waloka. Czyli stąd. Bardzo dziwne. Może daleko zrobiłem, dlatego. Dobra. Już to zarobiłem, to wydałem. E, patrzcie, jak ładnie idzie. Może tak będzie lepiej. A i tutaj stoi nam produkcja yy, tych yy, tkanin. Bo zwyczajnie jedna rzecz, bardzo ważna. Kanał ściekowy i to ma swoją osobną jakby osobne wyjście fabryczne. Hmm. Dobrze, tu zostawiłem ten trójnik. Chyba nawet go solo zostawiłem, ale to już. Widzicie, tu niby wypełnienie... A, nie widzicie. Wypełnienie cztery procent ścieków, ale to jakby chodzi o takie ścieki fabryczne. Dobra, sześćdziesiąt cztery procent zadowolenia, a procent bez, z trzydziestu dziewięciu bezrobotnych? Ale za to nam liczba ludności cały czas rośnie. No ładnie to nam idzie. A tutaj? Nawet nie nadąży się przesyłać między tym, między fabryką a magazynem. A generalnie cała gospodarka mojego państwa opiera się w tym momencie o eksport procentów i tych i jedzenia. No, powoli to zwożą.
Ciekawe, czy w tym roku się bardzo dużo tego zmarnuje, czy jednak no, może nie. Dobra. Dobra, tu mamy już zrobione, no tak. Yy. Hmm. A tu już mamy też badanie zrobione? Tak. I wiecie, zastanawiam się, jakie kolejne można by zrobić. Yy. Hmm. Prefabrykaty? Hmm. Ale do prefabrykatów by trzeba mieć zrobione yy, najpierw linię produkcyjną z tego. Yy. A zobaczmy, jak stoimy z paliwem. Ropa. O, mamy tu gdzieś tutaj. Nie. Yy, ropa, a je, to jeszcze. Tutaj koło Leleczko. To jest już taki obszar. I tu w tych okolicach mam potężne zbiory ropy. To, to co jest to? He... Hermanice. Miejscowość do zasiedlenia. To nawet jakiś fragment linii kolejowej jest. W sumie. W sumie ropa poza tym... A wy tego nie widzicie, to zmienię wam kamerę. E, zobaczcie. E, ropa. Zobaczcie, jakie to są wielkie zapasy ropy. Nie, czy mogę... Pokażę wam... Może zobaczymy sobie, czy kiwon mogę. Chyba mogę postawić kiwon, tylko nie mogę na razie przerabiać, jak nie mam tego. Hmm. Paliwo kopalne? Tak, kiwon. Zobaczcie, złoże dziewięćdziesiąt dziewięć procent. sto procent jakość złoża, no. Się postawi sporo kiwonów.
Tu się jakoś te... Może ta kolej po, przywróci. Z tej strony jakby tunele nie wychodzą. A nie, bo one tu wychodzą dopiero, okej. Jakieś fragmenty Ricci. Fragmenty linii kolejowej są. Ciekawe, gdzie ona prowadzi. Nie, tu już jest asfalt. Kamienice. Hmm. Jeszcze raz, jaka to była miejscowość? Yy. Tutaj tak. Yy, Hermanice. A tam jest Rożna pierwsza. To kopalnia uranu. Tu jest uran? Stara piła. To jest tartak. Też by go można w sumie uruchomić. To jest kołchoz, ale to jest mały kołchoz, to nie. Tu chlebow. W sumie to tutaj, jak to to jest? Jeszcze raz. Herma... Hermanice można by spróbować zasiedlić. A najpierw trzeba oczywiście tu w kurtynach chcę zobaczyć jedną bardzo istotną rzecz. Cokolwiek, nawet drogę asfaltową. I teraz zobaczmy. Zasięgu nie ma, Holender. No to chyba nic z tego nie będzie. Tu jakieś stare samochody. Hmm. Wiecie, a w trybie realistycznym nie mogę tak szaleć, że sobie zacznę budować gdziekolwiek. A tu są przy Porici yy, żelazo. A węgiel gdzie jest? Jakieś tu, tu są złoża. Tu. Nawet tu chyba... Tak, to jest koło Czarnowice Waloka. No tu gdzie jest... Tak, zaprojektowałem kopalnię. Hmm. To może najpierw byśmy się zajęli stalą. Też stal ten, ten. Stal sama w sobie nie jest aż tak znowu bardzo wartościowa.
Albo chyba wiem, co zrobię. Taki sprytny manewr. Znaczy mam dwa pomysły. Pobuduję po prostu biura budowy po kolei. Yy, to w sumie, w sumie tu Hermanice są. Hmm. I można by zrobić po prostu... Jednak ta ropa mnie kusi. Myślę, że... Yy, yy, gdzie to jest? Paliwa. Yy. Może służba bezpieczeństwa zrobimy. A, Katowice, dobra, to się nie przejmuję. Bo wprowadzali tam, gdzie nie chciałem. Dobra. Usti to nie. E, gdzie są? A, tu są. No. Pełno. Tutaj też mam pełno. No dobra. Ogrzewanie działa. Gdzie? Hermanice. Ja do Hermanic się wprowadzili? No bez jaj. Yy, gdzie to? Czemu jest zbyt niska temperatura? Halo? No nie, znowu. Przecież to działa bez problemu. Co, ciśnienie wody za słabe? Eee. zero piętnaście bara? Okej. Chemikaliów nie ma. Ej, to już są jakieś jaja.
Dobra. Pytanie, gdzie to, to jedzie? Czy to daleko jest? Wysoko. Dobra. A, zużycie. Do warsztatu jedzie? No dobra, znowu upadek, Holender. Jak widzicie, tryb realistyczny nie jest łatwy. Hmm. Hmm. Dwie zamknięte skrzynie kupimy. Że z kodu nie tym razem. siedemset mieszkańców. Dobra, bo za niedługo całkiem splajtuje nasze niestety państewko. Produkcja zatrzymana. Ciepłownia, no ciężko się dziwić. Ech, pięćset siedemdziesiąt mieszkańców. Które to już raz upadamy? Upada nasze państwo? Czwarty. Tym razem przez brak chemikaliów w, w dużej stacji uzdatniania wody. Ech, Holender. O, jeszcze jeden strażak się ostał. czterysta dwanaście.
trzystu dziewięćdziesięciu. A. O, sto dwadzieścia pięć P. I radiowóz nawet. To co to jedzie? Civic? Przepraszam, czemu tam jest remont? Dobra, trzysta dziesięć. Mhm. Dobra. Mm. Tak. Miałem jedną ustawić, yy, skopiować do tej w zasadzie rozkład jazdy temu. A, a co ja potrzebuję do warsztatu tak naprawdę w tym momencie? Części yy, tworzywa sztuczne, części mechaniczne, elektroniczne, elektronika i tkaniny. Dobra. Yy. Tak, yy, tkaniny. Części elektroniczne, mechaniczne, elektronika i tworzywa sztuczne. Hmm. Taka druga stacja to oczywiście ten warsztat. Jest ten warsztat. Tu. Dobra, tu jeszcze jakoś mieszkają. No trudno. Mm. Upadek po raz czwarty. Mm. A gdzie to były te hermanice? Tu.
I zobaczymy yy, wielu przestępców. Gdzie? Jakiś dom wiejski. Akurat dwieście pięćdziesiąt osiem mieszkańców mamy. <laughs> No więc moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zachęcam do łapkowania, do pisania komentarzy, do subskrypcji kanałów, a także oglądania kolejnych odcinków, shortsów, live'ów. Życzę wam wszystkiego dobrego. Cześć!